Kontrolować sytuację.
Spulchnię ziemię na zboczu i pestkę winogron w niej
On nie wiem, czy odbierze nawet.
No zobaczymy.
złożę.
Ale to za szybko grasz, bo nie
A gdy winnym owocem
5, 9, 9.
Dlatego nie będę się wygłupiał, mówił mu, że tu dzwonią, wiesz, garki, typu garki, Selmer.
gronowa obrodzi mi wić. Zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę.
4, 2, 1. Ale jak się zapyta, skąd masz ten numer, to nie podawaj mojego imienia.
Zwalniam. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej
Zawsze go miałem. Podała mi pod...
Miałeś go, miałeś go.
żyć? Zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę.
Mam go.
Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Walczy. Idą, idą.
Więc czym chata bogata, darujcie, że progi za niskie.
Idą, idą, idą. Nie odbiera, ale idą, idą.
Mówcie wprost, czy się godzi siąść przy nas, ucztować i pić.
Chyba zostawili komórkę w domu.
Pan Bóg grzechy wybaczy i winy odpuści mi wszystkie.
Nie odbiera.
Ładne.
Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Zygmunt, gdzie jest?
Pan Bóg grzechy wybaczy i winy
Trener.
To tak się pojawia.
odpuści mi wszystkie. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
On jest przemęczony, więc dużo popił
Czerni swej czerwieni zaśpiewa mi znów moja Dali.
Dali.
Runę w czerni i bieli do stóp jej niech przędzie swą nić. I o wszystkim zapomnę i umrę z miłości i żalu. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Panie, proszę panów.
I o wszystkim zapomnę i umrę z miłości i żalu. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Widzisz? Więc nim mrok się zakłębi, cienie po kątach się splotą, niech się ciśnie do oczu, niech wiecznie pozwoli mi śnić. Płowy bawół i orzeł srebrzysty i pstrąg szczerozłoty. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Płowy bawół i orzeł srebrzysty i pstrąg szczerozłoty. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Doprawdy, czy warto inaczej na ziemi tej żyć? Ładne. To była pieśń gruzińska.
Krzysiu, support.